Pierwszy.
Ja też bagieram.
Murzynom.
Aha, to nie przejedzie ogólnie.
Ty balon na łeb.
Pa, pa, pa go, jak go strąciłem.
Nie.
Fajnie, Shepard, że wszystkich teraz zamiast tylko
Co? Co? Co mówisz? Czekaj,
No nie,
tego pierwszego.
co?
zostaw!
A czy drodzy widzowie wiedzieli, czego nie powiedział stary chiński filozof nigdy?
Face to face dwanaście! Co? Good luck. Wiedział thank you.
Nigdy nie powiedział Sprichst du Deutsch, ponieważ nie mówił po niemiecku, więc face to face, let's go.
Tak jest. Ani thank you.
Face to face.
O.
Face to face.
A i nie powiedział siema.
Jedziemy.
Siema też nie. Jak on mógł nie powiedzieć przez całe swoje życie siema, nie?
O kurcze, pieczone.
Przekichanko.
Ty, co się z tym...
Dym, jak tu wąsko.
Ej, one się tak...
O jest.
Nie, dobrze wszystko jest.
Oj.
One mi się tak w oczach tylko rozjeżdżają, te linie?
Nie, są takie artefakty.
Nie, nie, nie.
No weź go tam walnij!
No nie!
A, wypadł.
Dragon, Boże Święty, nie było tematu.
<laughs> Widziałeś to, nie? Co się wydarzyło?
Tak, widziałem. Oczywiście, że widziałem.
Dobra, kto pierwszy?
O nie, panie Weevil, uważaj pan.
Nie, on...
O nie.
Nie ma uważania.
<laughs>
<laughs> Się
Okej.
Jezu.
wystraszył.
Nawet nie podjechałem.
Chłop wyjechał od razu z tym, kurde, dachowanka
Nawet nie podjechałem.
To ten powie.
była.
Ale to wiesz, ja mówiłem z tym uważaniem, żeś ty uważał, bo to tylko ty stracisz na tym,
O.
Wiem.
jak coś. Także wiesz, to nie, że chcieliśmy cię strącić, czy, czy, czy coś.
Ty pierwszego tam! O, dlaczego, dlaczego żeście tego,
Jezu, sorry.
Pierwszego tymczasem Dragona.
dlaczego tego biednego Weevila G P Dragona bijecie cały czas?
O. Na razie, Marnel.
On... Na razie, Marnel.
Dobra.
Na razie, Marnel.
Bierzesz go tam, Shepard.
I'm trying, yes.
Zostaw mnie tam, Shepard.
Zamknij ryj, nie cię się pyta.
Ok.
O.
<laughs> Ok.
Oj, oj.
Oj, oj, oj.
Oj, oj.
Oj, oj, oj.
Nie, nie.
Oj, oj.
Oj, oj, oj.
Oj, oj.
Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj.
Jak ja będę jechał z powrotem, będzie fajnie.
Oj, oj.
Drago, przypuść mnie. O.
A!
Wyleciał tu.
<laughs>
Ale to niedobrze, że
Dobra.
Eee, prawie zrobiłem.
akurat to się stało.
F jeden teraz.
Dobra, zamknij. No nie!
Niedobrze, że to się stało
Okej, F
Dobra, Shepard, ale też to
właśnie dlatego.
jeden.
my będziemy mieli przestranę.
Dobra. E, celujemy w F
No, jedź, jedź, jedź.
No jedź się, Shepard, no jedź, no.
jeden.
Jedź, jedź.
Na co czekasz?
Let's go.
No jedź, jedź.
<laughs> No
Nie.
Jedź,
jedźcie,
Okej, let's go.
jedź.
no jedźcie.
Nie, no ale ruszcie dupę, a nie stoicie wszyscy, no.
Jedź, jedź. No jedź, jedź.
Dobra, jadę.
Co to ma być?
O, patrz, widzisz? I wspaniale.
<laughs>
O kurcze pieczone, ale poleciał.
Ale poleciał, no.
Ty, ale on mi wygiął na tym.
O, no, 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 no.
No, no. Tak on. Jedź. Je, nie!
Dobra.
No.
<laughs> Dobra, lecimy.
Debil!
Co się tam wydarzyło?
Debil!
Jezu.
Dziki kot, ale ty jesteś frajer, ty mnie próbowałeś wypchnąć i sam jak frajerska chmura się schować.
Ale... <laughs>
Ty to jesteś, wiesz co, wiesz jak na takie osoby się mówią?
Widziałem to, to prawda.
Wiesz jak na takie osoby się mówi?
Dęciak.
Cipa. Tak się na takie osoby mówi.
No!
Oj.
A to tak ostro?
Mhm. Tak.
Nie.
To powie
No!
Uj,
powiedziałem to.
Bij
porobione.
Powiedziałem.
pierwszego, bij pierwszego tym samochodem! Bij
Gdzie pierwszy?
Bigo!
No!
A, to był pierwszy!
pierwszego! Czemu nie biłeś
Kuźwa!
Dobra, bił, bił.
pierwszego, no?
No.
Wie.
Wypadł pierwszy, wypadł pierwszy dzięki temu.
Nie.
Ja wywalę, no.
Zestresowałem się coś tu.
Ale pierwszy to się sam wywalił. <laughs> A nie był uderzony praktycznie w tym momencie.
Dobra, tam.
Teraz.
Siema, Shepard.
Wal się, Hogaty.
O Jezus.
Wow! Który to tam poleciał?
Wow i wow.
Ja tak powiedziałem.
Wow i wow, wow.
Dziki kot, ale ci dopadła karma szyb... O kur...
O kurcze pieczone.
Nie, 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 nie.
Oho,
Jedź!
Jedź!
No jedź
Chodźcie tu, chodźcie po
Nie, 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 nie.
przynajmniej! No i tak wypadniesz!
kolei, nie ma, powoli.
O!
U, u, nie!
Jezus Maria, no!
I hop. <laughs>
Zostaw! Nie!
Stoisz.
dobra, lecimy.
No i możemy jechać wspaniale.
O.
Ty,
Hmm.
Przynajmniej byś
ty, ty.
Spadłem.
pojechał, gnojku.
Ta, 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 ta. Jakbyś mi to... Mhm. Ta.
No ale nie, ale wiesz, nie zatrzymuj się na tym, na środku centralnie face to face.
Mhm. Dobra, dobra. Trzeba było jechać z prawej strony, było miejsce.
No ta, ta, jakby się zatrzymałeś przed mordą.
No trzeba, no jakby się, jakby się popieściło, to by się zmieściło, tylko ty jesteś nieokrzesany jak zawsze.
No, trzeba było powiedzieć, że się zatrzymasz, jak... Jak, czekaj, jak ty tam nazwałeś wcześniej kogoś?
No tak, no jak dziki kot, jak dziki kot.
Jak tam nazwałeś? Pizdeczka?
Nie, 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 nie,
Do,
Nie!
o!
dokładnie
Jak
No ale polecieli
tak.
cipa, halo, to nie
są
Do,
było tak, proszę, proszę być, jak już cytujesz,
dobrze.
dokładnie tak.
jak już cytujesz, to proszę być chociaż...
Dokładnie tak się zachowałeś. Nawet gorzej, nawet gorzej, Shepard.
Nie, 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 nie. Pro, pro, proszę cytować dokładnie, a nie...
Nawet gorzej.
Już tak.
Także...
No!
Ty, a ty szczypiłbyś
E, e,
No!
dokładnie tak
e, e.
Dobra, który
samo,
Jedź!
Jestem pierwszy.
frajerze, także tam
Dobra.
Ale nie by zatrzymywało, nara!
morda w kubeł.
W lecie.
Dzięki.
Ty, ale...
Chłopcy się żegnam.
Pierwszego, a nie!
Dobrze, dobrze!
No chciałem wyminąć!
Czemu pierwszego nie, z, nie palnąłeś?
Dobrze, dobrze.
O,
O,
Który jest
zapraszam bardzo serdecznie.
dobrze, Hogaty, dobrze.
pomarańczowym?
Ja jestem drugi, panie pomarańczowy. Panie pomarańczowy, dziękuję.
No on też drugiego przed chwilą
Okej.
No i co?
strącił.
Wa wal się na ryj, frajerska chmuro.
Ale który to jest śmieciem pomarańczowym?
No, dziki kot.
Który jest pomarańczowym śmieciem?
Dobra.
Dziki kot.
Nie, ja nie jestem pomarańczowy, co ty?
Nie, ciemny, ciemny.
Ty, G P Dragon! Coś ty zrobił?
Co ty chcesz?
No?
Debilu!
Ciemny, tak?
No tu jadę, no gdzie miałem się usunąć?
No to
Nie
Chłop pierwszy
żebyśmy się zmieścili!
wykręcić być, kuźwa byś kręcił.
jest parę samochodów przed nami już jak coś. Przypominam tylko.
Zostaw!
Pierwszy jest ileś samochodów przed nami.
Jak to jest pierwszy w ogóle?
Weź pierwszy! I czemu ty busem nie strąciłeś pierwszego?
Ja jestem pierwszy.
No powiedz, kim ty jesteś?
Ale który jest pierwszy, bo już kuźwa nie ogarniam.
Kim ty jesteś? Strącasz trzecie, czwarte miejsce, a pierwszego puszczasz?
Ale kto jest pierwszy w ogóle?
No dziki kot jest pierwszy
No ja jestem pierwszy.
Aha!
cały czas!
A,
Dziki kot jest pierwszy.
Chłop jeździ teraz limuzyną.
Ja też bagieram. Eee, ty kto walony na łeb?
Aha, to nie przejedzie ogólnie.
Pa, pa, pa go, jak go strąciłem.
Nie.
Fajnie, Shepard, że wszystkich teraz zamiast tylko tego
Co, co, co mówisz? Czekaj,
No nie,
pierwszego.
co?
zostaw!
Co?
nawet niezgodny jesteś.
Ale wy jesteście po prostu tak o!
<laughs>
Czwarte miejsce strącają. Shepardzik przepuszczony, dziki kot przepuszczony. Fajnie, fajnie tam.
Czekaj, G P Dragon.
Fajnie tam, chłopaki. Fajnie, że tak
Nie, zostaw!
Nie,
O,
gracie. Widzicie,
spadłem.
dzięki.
macie teraz.
Wypadł?
Wszyscy będą lecieć od Sheparda.
Dobra, gdzie jest dziki kot teraz?
Nie, nie będą już lecieć.
Bardzo dobrze, panowie, świetnie gracie.
<laughs> Ale tam tąpło, słyszycie to?
Szczególnie tam ktoś.
Z Przemyśla, że żum!
No, ale to nie ma co się dziwić, jak chłop puszcza pierwsze miejsce, nie? Puszcza pierwsze miejsce, a wali trzecie,
Brum.
Ojej.
czwarte.
O, ty dziki kot, jesteś, jesteś, jesteś
To tak za każdym razem będzie tąpało.
Jestem pierwszy.
głupi. Wiem, że...
No, bijcie, bijcie, no. Nie jestem pierwszy, nie jestem pierwszy, oj, oj. No i teraz Shepard se przejeżdża na spokojnie, no. Fajnie, fajnie tam.
Jestem pierwszy.
Wiemy, dziki kot, powtórzyłeś to już dwa razy.
Dobra, gdzie jest dziki kot? Zielony.
Głupi tyle Eee!
Fajnie, fajnie, dziki kot, super. Świetnie.
Fajnie, fajnie.
Fajnie, fajnie.
Gdzie jest kto? Kogoś mi tu brakuje w ogóle w odzywaniu się czy w czymkolwiek.
Elegancko, hej. No też właśnie jakby
Hmm?
Kogoś nie ma jakby.
jakiejś jednej osóbki. Kto to tam się przestał odzywać?
Ciemny się w ogóle nie odzywa,
Chciałem powiedzieć, no ale,
Nie
jakby nie chciał.
ej, ale zauważyłeś to, Hogaty, że on się odzywa
mówię. Cały czas.
Ale i tak, patrz, patrz, zaraz będą jechały te rampy i strącą piąte miejsce znowu, a nie ciebie z pierwszego.
poza? Cyk. Nie, no właśnie mnie, o, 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 o,
Ciemny. Tam
Pierwsze miejsce do
Jedź.
Sheparda,
żyję, dobra.
strącenia cały czas, przypominam.
bierz Sheparda.
Co ja?
Nie.
Ciemny. Litość boską.
Co tam?
No, Sheparda nie strącimy, Shepard
Co tam?
Dobra, dobra, już tam, już tam, już, już.
psycholog, to jego się nie strąca.
Pipeczko.
Ja prawie go strąciłem.
O, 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 dobrze.
I cyk!
No jest.
Ciężki jest.
Psycholog, on wpadnie na metę teraz.
Patrz.
<laughs> Wpadłeś
A!
No spadł.
dobrze, Shepard?
Tak. <laughs>
Nie no, chłop zrobił.
Idealnie, idealnie spadnięte, tak jak być powinno.
Co jest z tymi tymi? No także pięknie, pięknie.
<laughs>
No to
A pomarańczowy to tu jest Impostor Fest.
Wspaniale. Dobra, ty się z impostor też. Tam już, boczek, już.
Nie no, taki impostor dla youtubera, dla Sheparda grane jest?
Bo, Boże, a ty co?
Tak? Dla Sheparda
O, o,
Leć!
grane, no nieźle.
ale ładnie!
Wyleciał.
Ciemny mnie strącił w końcu.
Teraz nie przejedzie, chłop.
Wow, wow, co nie?
Nice.
Najlepsze to jest to, ciemny jedzie cały czas i nie strąca tam tych, co powinien
Ciemny! O!
Nara.
strącać.
O, czekaj, bo dziki kot powiedział mi nara.
O jest.
<laughs>
Kto ci powiedział nara?
Yy, dziki kot mi powiedział nara.
Dziki? Dziki kot, dlaczego powiedziałeś mu nara?
No, w lecie.
Sayonara. Ty, dziki kot, wiesz, jak się coś cię pyta, to możesz odpowiedzieć, nie?
Sayonara.
Ogólnie.
Ciśnij ten klawisz.
No, wypadłem przez ciebie.
A. O, Sylo reference, dobra, okej.
Sylo reference. Boczek!
Sylo reference było nawet.
Boczek! Boczek!
jedzie Shepard.
Spadłem przez ciebie.
Także... To Shepard se jedzie, okej.
Ja sobie jadę.
Jedzie sobie Shepard, jedzie sobie.
Nara, w lecie.
Fajnie, że sobie jedzie Shepard.
Tak, jadę sobie, fajnie się jedzie, super się jedzie.
Shepard se jedzie, nikt go nie strąci, spoko, spoko, na chillku.
<laughs> Upsi. Jakby.
O, teraz on będzie strącał wszystkie
Aha.
Tak będę.
pojazdy.
O.
Raz, dwa, trzy.
No ma rampę.
Okej. Okej, no ma rampę, a wiecie dlaczego? Bo nikt go nie strąca. Tak to wygląda później, panowie. Tak to wygląda.
Oj, wypadło mi się. Ojej.
Uuu.
O ja.
Wypadłem?
Kurde, który to jest?
No nie.
Nie wiem, nie.
Ty! A Hogaty jest teraz pierwszy, on tak, on tak cipi, cipi.
Teraz ja jestem pierwszy.
Tak cipi, cipi, a on jest, on zawsze tak robi, zawsze tak
<laughs>
Zostaw!
cipi, cipi, o, o, o.
Ty, ale Shepard, w porównaniu do ciebie, naprawdę, ja dostawałem hunty wcześniej, a ty co?
Wszyscy go przepuścili, o, o, o. Dobra, dobra, o, no, konty dostał, konty dostał, a
O, Shepard teraz musi się odezwać. Shepard pierwszy raz spadł,
a d
Ale że piątego, no.
Shepard pierwszy raz spadł i od razu
a
Dobra, dobra.
Pierwszy raz.
się odezwał.
d nie pierwszy, nie pierwszy raz, nie pierwszy raz, chłopcze, nie pierwszy raz, nie było cię, zamknij ryj.
Rozluźnił się od razu. Ty. To szkoda, że cię ciemny nie strącił, jak jechałeś na czwartym miejscu.
Szkoda, że jesteś teraz pierwszy, jak zawsze oczywiście, to tak narzekasz, tak cipisz, narzekasz, cipisz, a potem za każdym razem, za każdym, za każdym...
No. Ale pierwszego można mnie strącać, ale to śmiało. Ale to, ale to czy ja coś narzekam teraz? Shepard, ale to ty. Ale to ty narzekasz teraz.
Ty, ja, co ty zrobiłeś?
Dziki kot.
Ja zostałem przetrącony na przykład.
Dobrze zrobił, no to najpierw pierwszego, później drugiego.
Ja też?
Spierdoliłem, no.
A że
No.
Po co? A ty wiesz o tym, że Hogatego wrzuciłeś, nie?
ten poleciał na metę, no to inne.
No, a wiesz o tym, że jak ja jechałem na czwartym i też dostałem strzała?
A wiesz o tym, że... A wiesz o tym, że...
I co, Shepard?
Ale tąpło tam!
I co teraz? A teraz płaczesz, Shepard, jak zwykle.
Nie, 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 nie.
Oj, oj, oj. No jak, Shepard, spłakałeś teraz?
Nie, nie, nie. Ja tam...
O, widzisz, ja dostałem przestrzał od ciebie.
<laughs> Nie tylko ode mnie akurat.
No.
Pomogłem!
O,
Halo!
O, no to powiedziałem przecież.
Shepard teraz spłakał, oj.
Ja spłakałem!
Jak tak można?
Ja spłakałem!
No spłakałeś teraz, że ty dostałeś przestrzał na drugim miejscu.
Proszę cię, to jest trzy czwarte, trzy czwarte tego wyścigu. Nie, nie dostałem.
Na drugim miejscu. Na drugim miejscu dostałeś przestrzał i spłakałeś, chłopie.
A, no to tak. No tak.
No.
No!
Wow. Na drugim miejscu będąc.
O. No tak. No.
Wow.
No tak.
Wow. O, to, to dlaczego spłakałeś?
Co robisz? Co robisz, G P Dragon?
Dlaczego było spłakane? Shepard, powiedz mi, opowiedz.
Yy, no bo tak być powinno.
Szybciej jest, zaraz skoczy się
No,
Opowiedz
tam.
jakby jak ty się...
wszystko.
Hogi, bo ja gonię.
Jak...
Hogi.
<laughs> Jak ty płaczesz przez trzy czwarte wyścigu, to ja mogę przez tą jedną czwartą.
Opowiedz. Opowiedz. Tak, tylko różnica jest, wiesz jaka? Jak ja dostaję na czwartym miejscu, a pierwsze nie dostaję.
No, no jaka? No jaka? No ja na czwartym miejscu dostajesz, a potem i tak wygrywasz, bo wszyscy o tobie zapominają, bo się boją w ciebie wjechać.
O. Tak, tak, Shepard. O, ale Shepard, to
Ale każdy może
Właśnie
ciebie cały
zapomnieć, a nie.
dlatego.
czas. To trzy czwarte wyścigu ciebie tak puszczają.
Nie! Zostaw!
Co?
Bo oj, Shepard, pan wielki
Nie.
A, ale...
psycholog jedzie, trzeba go przepuścić przecież.
Ale gdzie pan wielki psycholog, jak po prostu, po prostu jestem lepszy i tyle, a poza tym, a poza tym i tak to ty wygrywasz.
O, no tak, trzeba. Aha, no ten no lepszy, no bo go przepuszcza chłop z czwartego miejsca.
No tak. No nie, no właśnie nie, no właśnie, no nie.
No tak.
Dragon,
No ale ciebie przepuścił
Nie
co ty robisz?
chłop, na moich
musiałem, byliście na
Który?
oczach. Przepuścił cię chłop, a później mnie uderzył.
mecie, no, wyjeżdżaliście ledwo.
W którym momencie?
A ja jechałem wtedy na czwartym. No, a ty jechałeś na pierwszym.
W którym momencie mnie przepuścił, przepraszam?
I widzisz, no normalnie po prostu sobie przejechał obok ciebie.
Ale w którym momencie?
A później ja dostaję hita.
A to może, a może, a może dlatego, że jego minąłem, ha?
Nie, Shepard, jechaliście cały czas. Jeden prawą i drugi prawą, tylko w drugą stronę.
No to, no to tyle, no i, no i
Dokładnie. Wow, no! To świetnie, Shepard.
O kurczę.
To przepuszczone zostało.
no tak. No tak. No tak.
No, no, no.
No dokładnie. No ale jakby, jakby
No to jaki problem, Shepard?
Daj mi...
nie, nie widzę dalej tego problemu, szczerze powiedziawszy, w sensie...
A, że jak ja jadę na czwartym i zostaję przetrącony, a nie pierwszy chłop, to nie ma problemu, tak?
Nie, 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 ja nie mówię o tym. Nie, nie, bo to, nie, bo my zmieniamy.
Ale jak ty na drugim miejscu jadąc za pierwszym, a, okej.
Nie. My tylko, my tylko, my tylko mówimy, my tylko mówimy, my tylko mówimy o faktach, mówiąc tylko o tym, że ty płaczesz przez trzy czwarte wyścigu, a potem i tak wygrywasz.
Okay. Rozum, rozumiem, no tak. Tak. No. No tak, no bo ja zostaję spychany na czwartym miejscu.
W związku z czym uważam, że nie powinieneś płakać.
No.
Dziękuję, to jest mój wywód.
Ale to ty zapłakałeś, ale to ty.
Kiedy? W którym miejscu?
No to ty, jak ty drugi zostałeś trącony, zapłakałeś. Przecież ty nie powinieneś płakać, Shepard.
Ty, ale to, ale to nie do ciebie w ogóle, ty w ogóle jakby nie wtrąca się między wódkę a zakąskę.
Co jest? No, ale to dlaczego? No, ale to dlaczego płaczesz, Shepard?
Ale to nie, ale to nie do ciebie, ty w ogóle, gościu.
Dlaczego płaczesz z drugiego miejsca? Ale to, a co mi to... A to co, nie
Ale to ma teraz pierwsze miejsce.
Tam cię nie było, tam cię nie było.
słyszymy? Nikt nie słyszy? No jak, jak ty za mną jechałeś, Deklu? Nie wiem, ty już zapominasz, co jechałeś?
I co? co? No, no tak, zapytałem
Tutaj byłem
Ty jechałeś za mną
się,
Tam dwa.
wtedy i dostałeś.
zapytałem, zapytałem się dzikiego kota, dlaczego,
No!
Chłopie.
dlaczego mnie wywalił, skoro y, Hogatego wrzucił na metę, dlatego. Znaczy no na metę, na punkt.
A, no tak, no ale byłeś drugi, jechałeś zaraz za mną.
O to pytałem.
Shepard,
No, no tak.
Dostałeś hita.
coś to tobie było desynchro.
I dlaczego?
Co?
Nie!
No tak.
Bo mnie przejechałeś.
No i masz sprawiedliwość, teraz karma cię uderzyła, Shepard.
Tylko później
Jaka karma mnie uderzyła?
Proszę bardzo.
Ty, co o czym ty gadasz w ogóle?
O, masz karma.
Z jakiej ty, jakiej ty orbity Saturna gadasz teraz? Się chlepił tam tak chłop, że dupia. Jaka karma w ogóle?
Dragon! Jezu.
No, no i masz. Wygra... Nie, wygrałeś, który jesteś, drugi jesteś, a jestem piąty na przykład. Ale i tak będzie płakany. Potem przez trzy czwarte wyścigu, że to o, jego biją.
Dokładnie tak było, Shepard.
Mhm, do, jego biją. Wielki pan psycholog, jego biją.
Próbujesz, pan psycholog próbuje przerzucić wszystko, jak zwykle.
Pan psycholog, pan psycholog próbuje wszystko jak zwykle. Tak jest, to dlatego nie da się ze mną rozmawiać, bo jest tak jest, dokładnie tak, Hogaty.
Jak za każdym razem. No tak, przecież zawsze chłopaki mówią.
Dokładnie tak.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.